Kurwa, potrąciłeś mi kolegę.
O, suka.
Coś się odjebał.
Ej, chowaj klamę, chowaj klamę.
Coś się odjebał się pytam.
Chowaj spluwę, proszę.
Chowaj spluwę.
Jak chowaj spluwę?
No celował do ciebie, uratowaliśmy ci życie.
Przed nie celował do mnie, kurwa.
A do kogo?
Do tamtego, co mi pod auto wjechał.
Ej, dobra, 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 przeprośmy się, tak? Dajmy sobie po... Uściśnijmy sobie dłoń, nie ma co się denerwować, tak?
Panowie.
Kurwa, jeszcze raz do mnie wycelujesz, kurwa!
O Boże.
Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie! Spokojnie! Spokojnie, panowie!
Wypierdalaj tam, wypierdalaj.
Spokojnie! Kurwa! Skurwysyny, już nie żyjecie! Już kurwa nie żyjecie! Ej, żartowałem! Ej!